Bardzo cieszymy się z historycznego czwartego już za mojej kadencji awansu do mm, ćwierćfinału Pucharu Polski. Mm, chcę podkreślić to, że no bardzo trudno dzisiaj yy, grało się nam yy, przeciwko tak ambitnemu zespołowi jak, jak Sandecja. Do tego doszły mm, mega trudne warunki i no dużo, mało było takiej gry płynnej, dużo było akcji szarpanych. Cieszę się, że wykorzystaliśmy swoją i Mateusz Cholewiak strzelił bramkę. Ona dała też przewagę mentalną. Oczywiście gratulacje dla Sandecji postawy, bo, bo z dwa czy trzy razy wyszliśmy obronną ręką naprawdę już takiej gorącej sytuacji. Żałuję jedynie to, co, co, co rozmawialiśmy w przerwie, żeby po prostu ten mecz spróbować zamknąć, to znaczy strzelić bramkę na dwa czy trzy i wtedy postawa rywala do końca byłaby, byłaby już inna, ale co, co innego plany, co innego chęć wdrażania tych planów, a co innego realie boiskowe. Tak jak Sandecja po przerwie grała właśnie tą stroną, którą trzeba było grać w tym meczu. Myśmy mieli też takie założenia, a graliśmy odwrotnie, na tej, na tej części bardziej zamarzniętej, dlatego takie, takie też były problemy, ale przede wszystkim ta ambitna i, i mądra postawa przeciwnika, bo też trzeba sobie zdać sprawę, że, że dla mnie to nie jest żadna niespodzianka, ponieważ Sandecja ograła Cracovię Kraków, która była naprawdę w tym momencie, w którym tu grała, zespołem czołowym, jak tak, jak i teraz jest pierwszy naszej ligi. No ale też pokonała Pogoń Grodzisk Mazowiecki i dlatego to zwycięstwo smakuje, osiągnięte w bólach, ale, ale to w pucharze się liczy, kto przechodzi.
Jakub Kuszejko, T V P Sport. Trenerze, w pięciu z sześciu ostatnich spotkań nie straciliście bramki. Czy w końcówce sezonu coś się zmieniło, jeżeli chodzi o pracę nad tym elementem, o trening, o takie przygotowanie do spotkań?
No zdecydowanie pracowaliśmy nad tym, tą obroną pola karnego, światła bramki, bo mieliśmy w tym kłopoty, kryzys punktowy, który dotknął zespół i, i byliśmy w strefie spadkowej i jesteśmy bezpośrednio zaangażowani w walkę o utrzymanie. Wymusił na nas właśnie pracę nad tym aspektem gry i, i dzisiaj myślę, że było to widać, że w paru momentach ta ofiarność pomogła, zapobiegła utracie bramki i, i, i z tego się bardzo cieszę. No, Problem jest jeszcze wykorzystywanie swoich stwarzanych sytuacji, ale to dzisiaj się tym nie martwię. Dzisiaj się bardzo cieszę, że został nam jeden mecz do końca tego roku. Jesteśmy w jednej czwartej Pucharu Polski. Gramy z mistrzem w niedzielę Polski i liczę na to, że zespół zrobi wszystko, żeby jak najlepiej zakończyć ten rok.
Tak pół żartem, pół serio spytam, bo takie, takie opinie się pojawiają, że Puszcza lubi grać, kiedy ten rok się kończy. W poprzednim sezonie, sezonie było podobnie, teraz po tej czternastej kolejce zaczęliście mocniej punktować. Coś tutaj jest na rzeczy, że kiedy się robi zimniej, kiedy ten rok się kończy, to pana zespół znacznie lepiej wygląda.
Chyba coś jest na rzeczy, ma pan rację. Nie wiem, czy P Z P N by nie zgodził się, żebyśmy grali i w święta, i, i, i do, do Sylwestra, ale poważnie mówiąc, no, cieszę się w ogóle, że zespół się obudził, że te jednak mm, powroty kadrowe do nas, y, tych kontuzjowanych zawodników, tych, co mieli problemy zdrowotne, spowodowały, że, że wróciliśmy do swoich ustawień i, i widać, że, tak jak pan podkreślił, nie straciliśmy w kolejnym meczu bramki, a to nam daje zdobywanie punktów.
Dzień dobry, gratulacje dla Puszczy za przejście do kolejnego etapu. Nasza przygoda się kończy, chociaż uważam, że zaprezentowaliśmy się na tle Ekstraklasowicza dobrze, ale liczą się w piłce konkrety i, i Puszcza tą jedną bramkę dzisiaj była lepsza, mimo tego, że my stworzyliśmy sobie kilka dogodnych sytuacji. Wiadomo, że to trzeba wykorzystywać, żeby przejść takiego przeciwnika lepszego z wyższej ligi, to ale gratulacje dla drużyny, bo myślę, że stworzyliśmy na tych warunkach takie widowisko, jak się dało, bo, bo naprawdę było ciężkie boisko, szczególnie po jednej stronie zamarznięte i ciężko chłopakom się było poruszać nawet po tym boisku. Ale dziękuję za wkład, za, za walkę do końca, bo, bo dążyliśmy jakby do tej bramki wyrównującej i stworzyliśmy sobie, można powiedzieć, stuprocentowe sytuacje. Nie wpadło. Takie życie w sporcie.
Jakub Tuszejko, T V P Sport. Trenerze, który fragment tego spotkania był dla pana kluczowy i czy ta pierwsza bramka stracona bodajże w, dziewię- w dziewiątej minucie poniekąd ustawiła ten mecz?
Myślę, że tak, że ta, ta sytuacja można było spokojnie zapobiec, bo tam z tego, co, co widziałem, to skrzyżowaliśmy strefę i można było zasekurować, zasekurować to przedłużenie piłki i można było spokojnie uniknąć i do końca jeszcze tam wydaje mi się, że, że, że Martin mógł bronić, trochę stanął, myślał, że pozycja spalona. No, trzeba do końca, dopóki bramka nie wpadnie, to trzeba walczyć o obronę sytuacji i na pewno z takim przeciwnikiem później ciężko się odrabia, ale mówię, mimo tego yy, naprawdę walczyliśmy do końca i tę sytuację sobie stworzyliśmy, także druga połowa uważam dużo lepsza w naszym wykonaniu. Musieliśmy gonić w pierwszej trochę takiej dużo walki, dużo kontaktu. Myślę, że ten środek pola, yy, ważna była ta druga piłka, ale, ale yy, z mojej oceny ten środek wygraliśmy. Yy, także Ta, tej sytuacji spokojnie straconej bramki można było uniknąć.
A czy Puszcza zaskoczyła Pana czymś tutaj dzisiaj? No bo dużo się mówi o stałych fragmentach Puszcza, ale to Wy też nie mieliście bardzo dużo tych stałych fragmentów, ale często piłki stojące nie przychodziły muru, nie przychodziły tej pierwszej fazy obrony i tutaj chyba ten element mógł lepiej wyglądać.
No tu się nie zgodzę, bo, bo dochodziliśmy do, do pozycji strzeleckich, tylko to przenosiliśmy gdzieś nad poprzeczką, także jakby to, co ćwiczyliśmy, jakby dochodziliśmy do strzałów. W obronie uważam, że, że zagraliśmy dobrze przy tych stałych fragmentach. Wiem, że, że, że Puszcza często gra jakby na zamknięcie akcji i tutaj daliśmy jakby krycie jeden do jednego i, i nie było tam jakby zagrożenia.
Ja korzystając z okazji mam prośbę o podsumowanie całego półrocza właściwie, zarówno w kontekście tego, co działo się w lidze i Puchar Polski, dojście do jednej ósmej finału.
No myślę, że pozycja nasza wyjściowa jest, jest bardzo dobra, bo i cała runda udana, pozycja lidera z przewagą pięciopunktową, także dorobek jest bardzo dobry. Oczywiście y, trzeba to powtórzyć w drugiej rundzie. Y, w Pucharze Polski też uważam, że jedna ósma y, też jest dobrym wynikiem. Przeszliśmy bardzo dobre drużyny, dzisiaj była szansa, niestety nie udało się, ale, ale dziękuję za tą całą rundę i za, za Puchar Polski, bo uważam, że, że dobrze reprezentowaliśmy klub i, i wyniki o tym świadczą, konkrety po prostu.
Czy jest już plan na najbliższe tygodnie, miesiące, jeżeli, jeżeli chodzi o przerwę, przygotowania i tak dalej?
Tak, tak. Plan teraz udajemy się trochę na urlopy odpocząć. Okres przejściowy mamy dla zawodników jakby przygotowany. Spotykamy się dziewiątego stycznia i, i zaczynamy przygotowania do, do przyszłej rundy.